Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście 5 łapek w górę ponad, bo mam na myśli te 9, więc szczerze nie spodziewałem się. Po takiej przerwie myślałem, że trochę mniej będzie łapeczek, ale dzięki widzowie. Naprawdę dzięki, więc skoro mamy te 9 łapeczek, to musiałem wbić tego Gale'a na 1000. I to jest odcinek, w którym to się mi udało. Wiem, wczoraj nie było odcinka, bo nie mogłem tego Gale'a wbić, ale tym razem się udało i mam już na nim 1000. Chyba było nawet mniej nerf niż na Bibi, więc co? Bardzo fajnie. Mam już 20 max tierów, więc co? Lecimy do moich wygranych. Jeśli chcecie być w następnym odcinku, to piszcie ID. Jeśli mam was znajomych, to po prostu grajcie o tej godzinie, co napiszę, co się ugadamy i robię 1 na 1 z widzami. Jak dużo się osób nie zgłosi, to po prostu zrobię inny film. Bo patrzcie, niedużo mi brakuje, żeby mieć Al 500. Al 500, czyli widzowie mieć wszystkie postacie minimum na 500 pucharków. 5 postaci mi brakuje. Nie, 4, ale już zaraz mam Ali. Już niedługo widzowie sława, let's go. Najbardziej z tych wszystkich brawlerów nie chcę pana P. Najpierw biorę Ali, potem Juju bym wziął, Finksa, Oliego i pana P. Chociaż Trank też jest podobno dobry, a on jest epicki, więc bardzo, bardzo fajnie. No Passa też oddaję widzowie. Więc teraz będę głównie grał w zbijaka, wyzwanie z tym Bonnie i Hiper. Na razie chyba Hiper, więc co? To już będzie na tyle w tym odcinku i na razie.